Gram sobie w taką fajną gierę. No, jedziemy tutaj, podjechałem pod ludzi. W ogóle się nauczyłem już w to grać trochę, bo trochę już w to grałem. O, dobra. No, ludzie, wsiadać. Wsiadajcie. No, wsiadać. Szybciej. No, wsiadajcie. Halo. O, wsiadają już. Właśnie widzę. No, dzisiaj, o, skip mogę. Dobra, to skip, o. O, mój kolega już odjeżdża. Accept, dobra. Dobra, już zamykamy drzwi. Odpalamy. O. Możemy tutaj sobie tak cofnąć fajnie, pięknie. O nie, deszczyk pada. Gdzie są wycieraczki? Halo. A, i zapomniałem, zostawcie subskrybera. I wpadajcie na kanał Jerry przez Jerry. Jerry, to nie on. No. To jest kanał i też mu dajcie subskrybera z dzwonem, żeby przyszły powiadomienia. No. O, dobra. Wjeżdżamy. O no, i tak można sobie w to grać. Właśnie, o. Jedziemy. Już minutę nagrywam to bez bardzo długi czas. Ho. No dobra, to jedziemy. Aha. Kto tam żyga? Proszę nie żygać. To jest gra na telefon i ona się nazywa Bus Symulator. O kurde, przejechałem na czerwonym świetle. O Jezus. Dobra, wyprzedzam wszystkich. Nie. Wyjeżdżamy. Jedziemy. Ruch drogowy. No, to jest mój pierwszy filmik w ogóle i dajcie like. O kurde, policja już mnie goni. No. Dobra. Stop, o Jezus Maria, stój! O, dobra. No. Ta gra jest na telefon i ona jest bardzo fajna. Dobra, jedziemy. <laughs> I ciekawe, ile z tego pieniążków dostanę. Z tego, jakby wiecie, z tego kursu, co... I napiszcie, jakie gry też chcecie, bo będę może nagrywał kiedyś na kompie, ale to jeszcze nie wiem. No. Może Hitmana kiedyś nagram, tylko to będę musiał montować na czymś. No. Ojeju, hamuj! Skręcaj! Skręt! O Jezus. Chwila, widzimy. Chwila, widzimy się za chwilę.
O Jezus. No dobra, jednak się nie widzimy za chwilę. Ja wycofuję na jolo, uciekamy. Przed policją. Jak tam? Nikt nie zżygał się przypadkiem? Bo tam słyszałem, że ktoś tam żyga. O Jezus, dobra, jedziemy. No. Dobra, jedziemy całą petą tak koni. Lecimy. Dobra, jedziemy. Szybko. Deszczu. Ja te wycieraczki miałem włączyć. O. Ale one nic nie dają. Tylko one te krople zmywają. To nic nie daje, halo. Ojej. No, szybko, szybko, szybko. Będzie, no. Jeszcze zmontuję trochę ten film. Ale to tylko dam muzykę trochę do tego i wiecie. Muzyczkę do tego dam i tylko intro. To tyle bez mojego montowania będzie. Wiem, że mało, ale dużo pracy to jest, docencie to. No. No to tutaj, o, skręt! Skręt, trzeba tego busika złodziejaszkowego. O Jezus! Hamuj! O Boże. Mój Boże. No. To jedziemy. Chwila, widzimy się za chwilę. Okej, to już jestem, wróciłem, bo miałem wypadek, bo... Kurde, widzicie, i tak polskie drogi normalnie. No nie wiem, czy to ja nie umiem jeździć, czy to takie debile. O Jezus. Policja pojechała, ale chyba mnie nie zobaczyli, bo... Wiecie, bo o kurde, ciągle gazowałem. Jak jechać? O, dobra, już jadę. Nie trąbta na mnie. Tam policja pojechała. No i ta gra jest ogólnie bardzo fajna. No, można przy obiedzie, przy kolacji. <clears throat> No, tutaj mój kolega się śmieje ze mnie. A, no.
Co?
No.
To znaczy tak znają mój głos.
No. O, McDonald. Zobaczcie, McDonald. Zobaczcie, przekręcone to jest. Halo, kto chce tam na sranie? O kurde. O nie. A nie, to chyba cały tu... O kurde. A tutaj jest McDonald, dobra, spoko. Ja stąd jadę, do widzenia. Nikt mnie tutaj nie obchodzi. Dobra, jedziemy. Ups, o, policja, dzień dobry. Wyprzedzamy policję i cyk, policję wyprzedzamy. Pią. Oni mnie nie zatrzymali. Policja już by dawno mnie zatrzymała, jakbym jechał prawdziwym autem, ale okej. No. Tak 7 minut i ten film jest koniec, bo ja tylko chciałem wam pokazać. Kiedyś będzie cały odcinek z tego na pewno, ale to dobra, no. <clears throat> No. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Dobra. Dobra, to się zatrzymam, coś wam powiedzieć. I takim akcentem już kończymy ten filmik. Piszcie, jakie chcecie filmiki i z jakich gier. Do widzenia. Dajcie subskrybera i mojego